Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Arrych. Hejże wszystkim. Po krótkiej nieobecności, zapraszam na kolejny odcinek. Nadszedł czas przedstawić pracę. A więc wygrywają po raz pierwszy w historii tego show Zabójcze Szopy. Gratulacje. A toksyczne niedźwiedzie, macie swoje pierwsze eliminacje, głosy oddajecie do czternastego sierpnia. Wygraną zawdzięczacie Owenowi, który na czas robienia odcinka oddał pracę, a teraz czas na następne wyzwanie Arrych. A kolejnym zadaniem jest zaprojektowanie swojej własnej gitary. Musicie zrobić swoją własną gitarę, może być elektryczna lub normalna hech. Pracę wysyłajcie do piętnastego sierpnia. A już niedługo pierwsze podsumowanie w historii tego show. No cóż, do zobaczenia, jeśli chcecie, pamiętajcie, że możecie wysyłać swoje zwierzenia. Na razie.
Udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonica, reżyseria Piotr Kozłowski, dialogi polskie Joanna Kuryłko, dźwięki montaż Maciej Brzeziński, kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska.
Już za chwilę w Cartoon Network Scooby, gdzie jesteś?
Wystąpili Łukasz Talik, Beata Deskur, Jan Aleksandrowicz-Krasko, Paweł Ciołkosz, Dorota Furtak, Modest Ruciński, Klementyna Umer, Monika Ambroziak, Magdalena Sturzyńska, Joanna Pach, Joanna Górniak, Michał Głowacki, Piotr Kozłowski, Robert Kudelski, Karolina Dryzner, Katarzyna Łaska, Michał Maciejewski, Agnieszka Kudelska, Miłogost Reczek, Andrzej Deskur, Marta Zgadło i inni.